Witajcie, z tej strony Piotr. Krótki film o nowościach z sierpnia w naszym rodzinnym języku. To jest pozycja, która chyba najbardziej przypadła mi do gustu. Jonathan Hickman, New Avengers. Wszystko umiera. Spójrzcie na okładkę. Kogoś wam tu brakuje? No, według mnie jednej postaci brakuje. Bardzo dobre wykonanie albumu. Skrzydełka. Wspomnienie przeszłości. Gdy T'Challa był przeciwko. Nie posłuchali go. I to on musiał zwołać Illuminati. Strona graficzna jest bardzo dobra tego albumu. Illuminati w pełnej krasie. Prawie. Brakuje jednego członka. Charles Xavier zabezpieczył się przed swoją śmiercią. I jeden z kamieni powierzył Beastowi. Tu jest też jedna scena, która Zdrada i wyczyszczenie umysłu. Co oczywiście nawiązuje do Avengers, albumu wydanego wcześniej. Już wiemy, skąd się biorą koszmary kapitana. Album jest świetny. Czyta się go lekko, łatwo i przyjemnie. Ma dużo akcji, ale i fabułę do tego, co się dzieje obecnie w Marvel Universe. Z Doomem również. Galeria okładek. Era Ultrona. Na pewno zapowiedź następnego albumu. Inkursje. Wszystko zaczyna się tutaj. Album wciąga, warto go na pewno przeczytać kilka razy, żeby poczuć przyjemność. I czekać, kiedy będzie następny numer zapowiedziany. To jest numer 1 miesiąca sierpnia, jak dla mnie. A teraz przejdziemy do kolejnego albumu.